Dzień dobry, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj będzie film luźny, dzisiaj będzie film o przesadzaniu moich roślin. Podobał Wam się ostatni odcinek o moich roślinkach, więc stwierdziłam, że nagram też moment, w którym będę im zmieniać ziemię, przesadzać je i tak dalej. No i dzisiaj nadszedł w końcu ten czas, bo naprawdę czekałam na ten dzień. Dzisiaj mam wolne, mam trochę więcej czasu, więc zajmę się też tymi roślinami moimi, tym bardziej, że na zewnątrz już mamy około 20 stopni, więc wiosna nadchodzi, chociaż na dniach ma się znowu ochłodzić, ale myślę, że moje rośliny są gotowe na to, żeby przyjąć nową ziemię. Także ja sobie tutaj wszystko szykuję, no i Wam pokażę mniej więcej, jak ja to robię, jakie rośliny czego potrzebują, jakiej ziemi, bo ja też to wszystko sobie przygotowałam. To nie jest tak, że mam tylko jeden rodzaj ziemi. No, także Wam wszystko na bieżąco będę opowiadać. Pokażę Wam, jak się zmieniły mniej więcej te rośliny od momentu, kiedy nagrywałam ostatni odcinek. No, więc zapraszam do oglądania. I tak wygląda moje centrum dowodzenia. Zaraz tutaj się pojawią jeszcze rośliny, które mam zamiar przesadzić. Ale tak w skrócie chciałam Wam pokazać, jakiej ziemi będę używać. Mam tutaj oczywiście, to jest keramzyt, coś takiego do wyścielania na dno doniczki, żeby woda sobie mogła tam spokojnie siedzieć, żeby ziemia nie była cały czas mokra. Także polecam Wam w coś takiego zainwestować. Akurat ja kupiłam w Ikei taki duży worek i on kosztował około 10 zł, więc naprawdę niedużo. Później mam taką, powiedzmy, że uniwersalną ziemię do domowych roślin zielonych. Tutaj też mam taką uniwersalną, ale ona jest już bardziej połączona z torfem, czego szukałam też właśnie, żeby była bogata w próchnicę. Mamy tutaj ziemię do palm i dracen oraz do storczyków. Mam tutaj również jakieś takie doniczki, do których będę przesadzać, jeżeli będę zmieniać oczywiście jakby średnicę tych doniczek, wodę do pryskania roślin, tutaj wszystkie narzędzia potrzebne i oczywiście rękawiczki, żeby sobie nie pobrudzić aż tak bardzo rąk. Jeżeli będziecie gdzieś słyszeć jakieś odgłosy w tle, to wybaczcie, ale mam otwarte okna, bo jest tak ciepło, że naprawdę musiałam sobie otworzyć okna, inaczej bym się tutaj udusiła. W dodatku jeszcze w tle możecie słyszeć pralkę, bo już jedno pranie zrobiłam, ale kolejne się robi. Także taki dzień gospodarczy, przy okazji właśnie będę sobie przesadzać rośliny, a mam nadzieję, że Wam te odgłosy w tle nie będą aż tak bardzo przeszkadzać. Naszykowałam sobie pierwsze takie mniejsze roślinki, jak widzicie jest tutaj ich sporo, ale tam jeszcze są kolejne i tutaj jest jeszcze jedna roślina, pięknie kwitnie swoją drogą. Nakrzyczałam na nią, to teraz kwitnie. No, a teraz się zabieram za te tutaj takie mniejsze, no i tak po kolei będę Wam opowiadać co i jak. Zacznę sobie od tych mniejszych palemek, które, no jak widzicie, niektóre są takie spoko, bo na przykład te dwie, ciężko tutaj teraz <laughs> będzie cokolwiek zauważyć, ale te dwie są w miarę ok i w miarę gęste, ale i tak je będę przesadzać, bo po prostu są w takim podłożu, które kupiłam już kiedyś, A ta palemka, ona jest, jak widzicie, strasznie taka słaba i bardzo mało ma tutaj tych listków, dlatego postanowiłam, że to, co tutaj odratuję, bo nawet o, coś tutaj w ogóle z niej wylatuje suchego, więc to, co odratuję, to pójdzie do jakiejś tutaj jednej z tej mniej gęstych palemek, żeby ona tak sama nie stała, bo nawet w ogóle żadnego efektu nie robi. Jak widzicie, coraz mniej tych listków jest. Nie wiem, co się dzieje, ale będę chciała tam przejrzeć sobie te korzenie w ogóle i ewentualnie właśnie wsadzić ją do którejś z tych palemek. Także na pierwszy rzut idą palemki. Jeśli chodzi na przykład o monsterę, to ja ją przesadzałam zaraz w sumie jakoś po zakupie, dlatego teraz nie mam zamiaru jej przesadzać, bo to jest bez sensu. Ja już jej tam na samo dno właśnie dałam ten keramzyt, odpowiednią ziemię, to chyba była nawet ziemia uniwersalna albo do tych zielonych. No i tak sobie mam nadzieję, że się przyjmie. W zasadzie już jakiś czas minął od tamtego momentu, a na razie nie grymasi, więc myślę, że jest w porządku. Jedynie co, to mogę jej tutaj troszeczkę dosypać tej ziemi, ale nawet nie potrzebuję chyba tego aż tak bardzo, więc tylko ją podleję i zroszę. Czas na grudnika, czyli chyba najbardziej wyczekiwany czas właśnie dla niego, bo jak dobrze wiecie, jak pamiętacie, te grudniki moje dwa, one były naprawdę w strasznym stanie, a w zasadzie w strasznych doniczkach, w strasznej ziemi. O, widzicie, tu miały taką osłonkę z filetów śledziowych, super po prostu, ale już nawet nie wyciągałam tego. I chciałabym je przełożyć do większych doniczek. Te są akurat bardzo małe, więc o tyle dobrze, że mam takie większe doniczki. Tutaj mam takie, tylko muszę sprawdzić, czy się zmieszczą. Zmieszczą się bez problemu. Tutaj mam drugą. Jak widzicie, one są troszkę większe. Nie będę oczywiście też jakichś takich dużych tych doniczek dla nich dawać, bo no nie są one jakieś wielkie, te grudniki, więc też nie potrzebują aż takich wielkich. Na samo dno wysypuję właśnie keramzyt. Tutaj jeszcze go troszkę dołożę.
I będę używać ziemi do chyba roślin zielonych, bo generalnie one potrzebują takiej ziemi do sukulentów, ale ja stwierdziłam, że nie będę kupować tylko na dwie rośliny tej ziemi specjalnie, bo no bez sensu by było, tym bardziej, że mogą sobie też siedzieć w ziemi takiej uniwersalnej do roślin zielonych. Tak samo jeżeli chodzi o nawóz, też można używać nawozu do roślin zielonych. Zastanawiałam się, czy by sobie nie przesadzić tych dwóch do jednego, ale z racji tego, że one kwitną na różne kolory, to nie chciałabym ich mieszać, więc zostanie tak jak było, czyli będę miała taki czerwony i różowy. Chyba że oba są czerwone? W sumie już teraz nie wiem. Chciałam Wam pokazać, że wcale tak kolorowo u mnie nie jest. Zobaczcie, co mi się stało z paprotką. Była naprawdę piękna, tak teraz, no jakby nie było, jest do kosza. Zastanawiam się, czy ją jeszcze ratować, w sensie zawieźć do domu, jeżeli pojadę, ale też nie wiem, kiedy pojadę, więc no nie wiem, czy po prostu jej nie wyrzucić. Ona jest u mnie no po prostu przesuszona, totalnie jej nie sprzyja środowisko, otoczenie, ani nic z tych rzeczy, więc no po prostu paprotki u mnie nie będą miały racji bytu. A co z nią zrobię, to jeszcze się zastanowię. Zobaczcie, no po prostu suchość. Mimo tego, że ziemię ma w miarę mokrą, zraszam ją, to no to jednak nie przeżyła. Czas na moje roślinki. Powiem Wam tak. Mam tutaj dwie te Sansevierie i się zastanawiam, czy by tej nie przełożyć do tej. Bo w sumie tak tutaj jest idealnie miejsce na to, a ona taka jest sama. No jeszcze zobaczę w sumie. Sama nie wiem, co mam z nią zrobić, a tak to bym miała taką gęściejszą, a wiecie, ilość <laughs> na razie się przekłada na jakość u mnie, a nie wiem, czy to dobrze, więc ojej, patrzcie, jaka ziemia. Więc może rzeczywiście przełożę sobie ten jeden tutaj liść, że tak powiem, do tego większego. Zobaczcie, wszystkie udało mi się wyciągnąć. Mamy tak naprawdę trzy kłącza tutaj i plus czwarty, który dołożę. Myślę, że wsadzę je razem, bo doniczka jest dosyć duża, a A one wszystkie cztery się pomieszczą razem. I tutaj do tej wężownicy będę używać takiej uniwersalnej ziemi z lekką próchnicą. No bo taka jest zalecana, więc stwierdziłam, że taką sobie dam. Chociaż ona jest taka zbita trochę i, że tak powiem, trochę mokra. Nie wiem, czy to dobrze, ale w sumie też taki była wcześniej. Więc zobaczymy. Ok, z racji tego, jak widzicie, że one prawie w ogóle korzeni nie mają, mają bardzo malutkie, nie takie w głąb, to tak naprawdę wyścielę sobie tutaj dużo ziemi, a później dopiero będę wsadzać roślinę. Pamiętacie, jak przywiozłam sobie też nową peperomię i pierwsze miałam ją w wodzie, później przesadziłam ją do ziemi. To słuchajcie, ostatnio się mi odwdzięczyła, bo tutaj puściła sobie nowy listek. Nie patrzcie na moje paznokcie, bo są straszne. Puściła sobie nowy listek, więc się ucieszyłam, widocznie jest jej dobrze, ale niestety będę musiała ją przesadzić do troszkę mniejszej doniczki, bo widzicie, to jest jednak trochę duża doniczka według mnie, dla niej. Przesadzę ją do mniejszej, myślę, że taka będzie odpowiednia. Czy to jest taka sama? Nie, to jest troszeczkę mniejsza, będzie w porządku i będzie sobie rosła, przynajmniej nie będzie puszczać korzeni bardzo, tylko bardziej liście. Czas na tą bardzo drobniutką peperomię. Boję się o nią niesamowicie, bo naprawdę ona jest tak delikatna, te listki są tak delikatne, że jak tylko się dotknie, to one się odłamują. No ale muszę ją przesadzić, bo na razie jest w ziemi takiej ze sklepu. A widzę, że nawet dosyć jej się tutaj podoba chyba, bo wypuszcza bardzo dużo takich młodziutkich, malutkich listków, więc chcę ją jak najszybciej przesadzić, żeby potem miała już spokój i mogła sobie rosnąć w doniczce na spokojnie, no ale boję się bardzo o nią. Zrobię to oczywiście jak najdelikatniej, ale nie wiem, czy mi się uda aż tak delikatnie to zrobić. Zobaczcie, jakie długie korzenie miała ta dracena moja na pniu. Ona naprawdę dosyć rośnie w górę, ale się nie dziwię, bo nawet nie miała gdzie już puszczać korzeni, bo ma już ich aż tyle. Nie mam zamiaru jej przekładać do większej doniczki, bo ta no i tak jest duża, ale cieszę się, że jest jej dobrze, więc sobie tylko wyścielę dno keramzytem i dam jej odpowiednią ziemię, bo wcześniej leżała chyba w takiej uniwersalnej, a z racji tego, że teraz mam taką ziemię do dracen i do palm, no to stwierdziłam, że jej zmienię to podłoże Mam nadzieję, że będzie jej jeszcze lepiej. Teraz czas na największy okaz. Mało co widzicie tutaj, bo właśnie zajmuje sporo miejsca, ale jest to skrzydłokwiat i postanowiłam, mimo tego, że on kwitnie, może nie powinnam go przesadzać, wiem, ale no, będzie sobie kwitnął, mam nadzieję, że dalej. W każdym razie muszę go przesadzić, bo muszę tutaj ogarnąć, nie wiem, czy widzicie, on ma tutaj jakieś suche miejsca, suche jakieś takie w ogóle, nie wiem, liście, czy to są łodygi, nawet nie wiem, co to jest. Chcę go ogarnąć, chcę go wsadzić do świeżej ziemi i też chcę mu wsadzić tutaj trochę keramzytu, bo nie ma, więc no tak czy siak chciałam go przesadzić. Nie sądziłam, że będzie kwitnął, no ale kwitnie, więc bardzo się cieszę. O, zobaczcie nawet jakie korzenie ma. Dosyć spore. Oczywiście na dno pójdzie keramzyt, tylko wcześniej muszę trochę dać ziemi, bo za duże dziurki są i po prostu ten keramzyt by uciekł. Przesadzanie zakończone, jak widzicie dosyć duży bałagan mi się zrobił. Ja teraz to szybko posprzątam, odkurzę sobie tutaj też dywan i podłogę i pokażę Wam jeszcze na sam koniec niektóre roślinki, które coś tam pozmieniałam w nich albo które się zmieniły od ostatniego razu. Także zaraz Wam to pokażę, jakie są efekty mojego przesadzania, ale najpierw no muszę to posprzątać. Nie wiem, czy Wy to będziecie widzieć, ale ja widzę naprawdę sporą różnicę, bo tutaj przy łodygach na dole, przy ziemi, nie ma już żadnych takich zdrewniałych, wysuszonych części tej rośliny, więc naprawdę roślina jakby tak wyglądowo odżyła, wyzdrowiała, takie mam wrażenie. Oczywiście tutaj kwiaty są, mam nadzieję, że nic im nie będzie po tym przesadzeniu, więc czekam, aż roślinka znowu się pobudzi do życia. No, ale jestem jako tako z wyglądu tej rośliny teraz bardziej zadowolona niż wcześniej. Nie pokazałam Wam co prawda mojej pilei, bo ja ją już jakiś czas temu przesadzałam. Przesadzałam ją z tego względu, że zaczęła tracić listki. Te jakby listki, które miała już ze sklepu, zaczęła wypuszczać owszem nowe, ale te stare zaczęła po prostu tak jakby, no one usychały i się odrywały same. Więc zobaczymy, jak z nią będzie. Mam nadzieję, że mi nie zmarnieje do końca, bo podoba mi się bardzo ta roślinka. No ale jak widzicie, tutaj na dole już prawie listków nie ma, bo wszystkie po prostu podlatywały. Na górze tylko rosną nowe, więc mam nadzieję, że te nowe będą się już trzymać. Tą peperomię powiem Wam, że udało mi się nawet bez większych problemów przesadzić i bez wielkich strat. Naprawdę bardzo przyjemnie mi się ją przesadziło, więc jestem zadowolona. No i teraz już tak w spokoju będzie sobie ona tutaj rosła, bez moich myśli w głowie, że ma niezbyt dobrą ziemię.
Także życzę jej dużo powodzenia. Oczywiście dracena, ta, która była. Zobaczcie, jak ona tutaj wyrosła mi do góry. Dosyć dużo tych nowych listków wypuściła w ostatnim czasie, także bardzo się cieszę. No i ostatnie, co Wam chcę tutaj pokazać, no to właśnie ta wężownica, która teraz ma dodatkowe liście. Postanowiłam, że w sumie włożę tego jednego do tych, które już miałam. No i moja peperomia, która również mnie bardzo cieszy, bo wypuściła tego nowego listka. No jak widzicie, ona ma takie dosyć ciekawe liście, jeśli chodzi o kolory. No i ten nowy listek tutaj taki malutki również jest w takim kolorze, także ona to jest po prostu taki gatunek. Ja Wam bardzo dziękuję za ten odcinek, za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeżeli chcecie więcej takich filmów, no to dajcie mi znać, chociaż teraz nie mam w planach nic robić z tymi roślinami, jedynie tylko obserwować, jak rosną ładnie, mam nadzieję. Ale za jakiś czas pewnie zrobię taką aktualizację, co się zmieniło. No i jak widzieliście, niestety musiałam się pożegnać z paprotką. Już raczej inwestować w paproć się nie będę, no bo jednak się nie przyjmują u mnie. No i w sumie tyle, jeśli chodzi o zmiany. Mam nadzieję, że już więcej kwiatów się pozbywać nie będę. Kończę, bo z tyłu tak wiruje mocno i głośno pralka, że już na pewno nie słyszycie <laughs> połowy tego, co mówię. Żegnam się z Wami, widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Buziaki, pa pa.
I give my life, I give it all for a look, for a call.